Krótka historia popierania kapitału w Radomiu. Brakowało 300 tysięcy złotych, żeby wyremontować dach w szkole podstawowej nr 8. Szkołę zamknięto, dzieci przeniesiono do innej podstawówki. Dlaczego? Bo większe korzyści są ze sprzedaży alkoholu niż z nauki dzieci. Oczywiście nie było tam wystarczającej odległości. Za nasze pieniądze, z naszych podatków wyremontowano ulicę wokół tego marketu. Za nasze pieniądze doprowadzono infrastrukturę, w sumie ponad 2 miliony złotych. Dlaczego? Proszę sprawdzić, kto ma udziały w tym gruncie. Po uruchomieniu marketu znalazły się miliony na remont całego budynku. Oczywiście szkoła była za blisko, ale dom dziecka już nie. Gdyby z takim samym zapałem wzięli się za na przykład amfiteatr czy inne ważne rzeczy, o których mówiłem, miasto zupełnie inaczej ocenialiby radomianie. Gdy przed objęciem władzy w Radomiu Prawo i Sprawiedliwość było w opozycji, niezwykle zajadle atakowało prezydenta Zdzisława Marcinkowskiego za wydanie 3 pozwoleń na małe markety. Przez te dwie ostatnie kadencje rządząc zbudowano ponad 30, puszczając torbami rzesze radomian. Bez opamiętania wydawano pozwolenia na budowę, oddając rynek gigantom, które wywożą kapitał z miasta i bez podatku z kraju, całkowicie go demolując. To właśnie jedna z tych spraw, o których mówiłem. Tutaj władza spokojnie czeka, aż los tego wiaduktu będzie identyczny z losem wiaduktu na ulicy Słowackiego. Po prostu się rozpadnie. Dojedziemy na Airshow? Owszem, przez Skaryszew. Bez zapału, na spokojnie, niech się samo rozwali. Stan radomskiej gospodarki jest taki, jak stan wiedzy przewodniczącego Komisji Gospodarki Rady Miejskiej. No niestety, osobiście do człowieka nic nie mam. A jeżeli cała kariera polega na tym, że od dziecka nosiło się za jednym z posłów z PiS-u teczkę, a następnie zajęło intratną posadę w wodociągach miejskich, no to mamy taką gospodarkę. Szanowni Państwo, wpływ na poziom bezrobocia w naszym mieście Rada Miejska ma niewielki. Oczywiście podnoszenie podatków, oczywiście utrudnienia dla przedsiębiorców to bardzo istotne, ale zasadniczy wpływ ma przede wszystkim rząd i parlament. W ten sposób obniżać można sobie bezrobocie przed kamerą. Oczywiście można. Natomiast miejmy pretensje głównie do partii rządzących od wielu lat na przemian. I to oni właśnie są sprawcami tego bezrobocia. Tyle, co da się zrobić w Radomiu, zrobimy.
Jak urzędnicy biorą się za tworzenie miejsc pracy, to ja zastanawiam się, gdzie ostatnie grosze zakopać. Czy w Sejmie są sami idioci? Nie. Połowa to nie są idioci. Połowa wie doskonale, dlaczego jest takie duże bezrobocie. Oczywiście stoimy tutaj, gdzie to jest ramię zbrojne naszego rządu, naszego parlamentu jednocześnie. I proszę Państwa, nie miejmy złudzeń. Póki Sejm pracuje, ja nie mogę spać po nocach, bo nie wiem, z jakim portfelem jutro się obudzę. I to jest przyczyna głównego bezrobocia. Jeżeli chwalą się później na zakończenie roku, że uchwalili 500, 600, 700 ustaw, dla kogo ten wywiad? To proszę Państwa, tak będzie dalej.